Dzień dobry moi kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem właśnie, kochani, pod studiem podcastowym. Obok mnie tutaj możecie zobaczyć już samochód Asieńki, dlatego że dzisiaj jestem gościem podcastu Mamcast. Będziemy rozmawiać o macierzyństwie. Zabieram was ze sobą, cieszę się, bo jeszcze nie brałam udziału w podcaście, który był stricte nastawiony tylko właśnie na te tematy. I powiem wam, że wczoraj jak dostałam listę tematów, które będziemy poruszać, to musiałam sobie w ogóle sporo poprzypominać, szczególnie z tego okresu ciąży i z tego okresu noworodkowego. Ale no niezwykle się cieszę na tę rozmowę, także chodźcie z nami i zapraszam do oglądania. Jestem już, słuchajcie, po rozmowie i muszę wam powiedzieć, że tak mi się miło rozmawiało i naprawdę, no super było. Ola, która prowadzi ten podcast, jest tak po prostu ciepłą, dobrą i fajną rozmówczynią i, i w ogóle kobietą. I jeszcze teraz stałyśmy i sobie rozmawiałyśmy, wiecie, tak po prostu już po... I myślę, że z Olą to jakbyśmy usiadły na kawie, to ta kawa by trwała naprawdę wiele godzin. Super mi się z Olą rozmawiało. Myślę, że niezwykłą taką wartością dodaną do tego podcastu jest to, że Ola jest z wykształcenia psychologiem. I, i to było czuć w ogóle bardzo. Naprawdę. Czułam się bardzo taka zrozumiana, nieoceniana. Super rozmowa. Mam nadzieję, że będziecie oglądać. Nie mam pojęcia, kiedy będzie premiera tego odcinka. Pierwszy raz w ogóle mm, wzięłam udział w rozmowie, której właśnie tematem było wyłącznie macierzyństwo. Chociaż trochę też pogadałyśmy o związkach, ale naprawdę myślę, że wyjdzie z tego coś wartościowego. Mam taką nadzieję. Wracam, kochani, do domku. Mąż dzwoni. Ciocia przyjedzie. No dobra, myszka. Ja będę za dosłownie dziesięć minut.
Dobra, pa, pa.
No, pa! Naprawdę to była super rozmowa i powiem wam, że jak opowiadałam o relacji przyjaciół z Edziem, to trochę mi się tak chciało popłakać, ale powstrzymałam się. Ja właśnie nie wiem, czemu ja tak, tak powstrzymuję ten płacz, a może właśnie powinnam dać upust tym emocjom, powinnam sobie popłakać. Nie wiem, ja płaczę w jakichś w ogóle irracjonalnych momentach, a w tych, w których niby wypadałoby zapłakać, chociaż nie wiem, czy można tak w ogóle powiedzieć, że wypadałoby zapłakać, ale no wiecie, o co mi chodzi. Dobra, nie, nie, głupoty jakieś gadam. Za dużo gadałam i teraz, wiecie, idę na tym flow tej rozmowy, więc pewnie mogłabym tak gadać i gadać i gadać i gadać. Słuchajcie, wracamy do domciu. Dziulek czeka, ale powiem wam, że poranek to ja miałam taki, ja wyleciałam z chaty jak z procy wystrzelona, serio. Właśnie mówiłam nawet tutaj teraz Oli, że ja jestem człowiekiem chaos. Ja z pozoru jestem taka spokojna i faktycznie ja jestem bardzo spokojna, ja mam wszystko poukładane, ale w takim życiu codziennym, jeżeli chodzi o <laughs> No właśnie, takie historie to jestem totalnym chaosem, słuchajcie, jak ja się zbierałam. Ja jeszcze włosy umyłam. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, bo słuchajcie, szósta trzydzieści wstałam, ale wstałam i zobaczyłam, że na naszym łóżku jest, słuchajcie, brązowa wielka plama. Moja pierwsza myśl to było takie, okej, chyba coś tutaj się wydarzyło. No ale patrzę, nie no, chyba to się nie wydarzyło, to co ja myślę. Spojrzałam, tak wiecie, takim pierwszym wzrokiem po przebudzeniu. Patrzę, a tam obok leży moja paletka cieni. Nie muszę chyba mówić, że Edward wybrał tę najdroższą w Saint Laurent za jakieś chore pieniądze. Słuchajcie, on wstał przed nami, wyszedł oczywiście sobie z łóżeczka, a w sypialni leżała paletka cieni. Wziął tę paletkę cieni i po prostu to, co on z nią zrobił, on ją zmasakrował. On tę paletkę zmasakrował. On po prostu stwierdził, że to jest plastelina. Więc wszystko było brązowe, Edek był brązowy, no wszystko było po prostu brązowe, więc ja wstałam. Zaczęłam myć Edka. Następnie chciałam przejść do mycia pościeli, ale poczułam, że jestem strasznie śpiąca. A wiedziałam, że tak jeszcze z piętnaście minut snu bym miała. Zobaczyłam, że mam podkrążone oczy i powiedziałam do Jurija: Jura, ja mam dzisiaj ten podcast, mogę jeszcze na piętnaście minut iść do łóżka. Yuri mówi, tak, pewnie, idź, idź na piętnaście minut, jeszcze się prześpi. I słuchajcie, te moje piętnaście minut to się tak przeciągnęły, że ja wstałam e, dosłownie chwilę przed ósmą. Nie wiem w ogóle dlaczego, chociaż wczoraj trochę późno poszłam spać, bo bardzo dużo montowałam. Jakoś wstałam przed tą ósmą i słuchajcie, ja w pół godziny to się wykąpałam, włosy umyłam. Pierwszą część makijażu zrobiłam, drugą dokończyłam w aucie w korkach. Ja nawet byłam punktualnie, powiem wam, ale fakt faktem dookoła mnie był gigantyczny chaos.
I gol! Brawo! Wrogie przejęcie. Trzeba coś tam mówić, co nie? Strzelaj gola. I gol! Zobacz, teraz mamy same zielone tutaj.
Zielone.
Zielone.
To jest zielone.
To jest niebieski.
Moi drodzy, żeby nie być gołosłownym, proszę bardzo, co się wydarzyło z paletką cieni. Uwaga! Uwaga, jesteście gotowi na to? Proszę, właśnie to się wydarzyło. O, tak to wygląda teraz. Macie jakiś pomysł, co mogę z tym zrobić? Asieńka, zobacz.
A domek.
O, Jesus.
<laughs>
Aż mnie zabolało serduszko.
Edziu, Edziu, kto to zrobił?
Mocą.
A kto to pomazał?
Nie.
Hmm, Edzio. Przyszedł właśnie kurier. Co ja tu mam? Letnie rzeczy dla Edwarda, kochani. Ja muszę zrobić szybki haul.
A mówiłaś, że idziemy na wakacje?
Tak. Znaczy nie wiem, wydaje mi się, że tak, ale zamówiłam Edkowi.
Chyba nie.
Patrz, Jura, muszę ci coś pokazać, bo zobacz, tu jest taka koszulka z napisem Takiero mama, a tutaj zobacz, jaka jest koszulka.
Nie.
Patrz.
That is my number one fan.
Tak, zdecydowanie.
I te quiero mama.
Totalnie.
Świetne te koszulki z Zary. Tutaj zamówiłam Edkowi jeszcze taki komplet z krótkimi spodenkami. No i właśnie t-shirciki. I słuchajcie, zamówiłam jeszcze taki t-shirt i butki. Bardzo lubiliśmy w zeszłym roku sandałki skórzane z Zary. Mięciutkie, fajne. Super. Zamówiłam teraz Edkowi w większym rozmiarze. Zobacz, jaki ładny.
Piękne.
A zobacz na tą koszulkę. Patrz.
Też mnie też.
Moi drodzy, są kąpielóweczki, shorty takie kąpielowe z H and M-u. W H and M-ie też poczyniłam małe zakupki dla siebie. Zamówiłam Edziowi taki komplecik frotę i do tego shorty. Trochę to będzie na Edka za duże, ale zamówiłam mu już dziewięć osiem, bo te dziewięć dwa niektóre są za małe i się trochę bałam. Poza tym, no lato dopiero przed nami, więc tak jeszcze trochę urośnie, więc na tych wakacjach będzie to na niego pewnie trochę oversize, ale przynajmniej będziemy mogli z tego skorzystać jeszcze przez całe lato. Zamówiłam też Edziowi takie kąpielóweczki i zobaczcie, no to jest na przykład dziewięćdziesiąt osiem sto cztery, a są takie, no będą na niego idealne. Zobacz, Jura, pierwsze kąpielówki naszego syna. Ogarniam się właśnie, słuchajcie, do wyjścia. Zaraz będę robić makijaż. E, umyłam włosy i słuchajcie, patrzcie na to specjalnie. Przyszłam tutaj do dobrego światła, żeby pokazać Wam ten krem B B. To jest serio moje odkrycie. To, co on robi z twarzą. No to jest po prostu produkt idealny. Nie dość, że przepięknie kryje, mimo tego, że jest kremem B B, ma super właściwości pielęgnacyjne, ma S P F i to mineralne S P F, także on w ogóle nie zapycha. Ja już go, słuchajcie, używam od jakiegoś czasu, e, także przetestowałam na swojej skórze, skórze raczej problematycznej i naprawdę to jest sztos. Jak chcecie sobie to krycie zwiększyć, można nałożyć jeszcze jedną warstwę. Ja w ogóle tak robię, że jak gdzieś tam coś mi się pojawia, nakładam sobie go po prostu punktowo, wiecie, w dane miejsce, troszeczkę większą ilość i piękny efekt. No i słuchajcie, ten kolor, on jest po prostu idealny. Dziewczyny, to jest multipielęgnacyjny krem B B od Sensum Mare. Spójrzcie też, dziewczyny, na jego konsystencję. On jest idealny, nie jest za rzadki, ale nie jest to też gęsty produkt. I dziewczyny, jak lubicie aplikować, e, kremy B B czy podkłady gąbeczką, to Wam bardzo polecam gąbeczkę z Sensum Mare. To jest najbardziej miękka gąbeczka, jaką kiedykolwiek miałam. Niestety mój syn kocha się bawić moimi gąbeczkami, także moja zaginęła gdzieś w czeluściach domu. I nie mam pojęcia, gdzie jest, szukałam, ale ja też bardzo lubię nakładać, em, tego typu produkty po prostu dłońmi. Spójrzcie, jak przepięknie on przykrył moje przebarwienia, moje blizny, a przypominam Wam, że jest to krem B B, On zawiera mineralne pigmenty pochodzenia naturalnego, które naprawdę pięknie wyrównują koloryt skóry i zapewniają takie idealne, uważam, krycie. Na spokojnie ten produkt przykryje też jakieś drobne niedoskonałości. Co więcej, ja nawet uważam, że właśnie budując sobie nim krycie jesteście w stanie um, uzyskać takie krycie, że przykryjecie też te trochę większe niedoskonałości. Ja mam odcień medium i to, co w nim uwielbiam, to że nie ma on różowych tonów. Zobaczcie, jak pięknie teraz on się dostosował do koloru mojej skóry. Zobaczcie na szyję i na buzię. On się tak pięknie dostosowuje do koloru skóry. No i oprócz oczywiście tego efektu wizualnego i tego idealnego moim zdaniem krycia, idealnej konsystencji, idealnego koloru, serio, to jest teraz mój top krem B B. I odkąd dostałam go w paczce od marki Sensum Mare, dostałam generalnie sporo rzeczy do przetestowania. Od razu sięgnęłam po ten krem B B i od tej pory, kiedy go pierwszy raz użyłam, ja go używam non-stop. Ma witaminę E, ma olej jojoba, masło shea. Ja tak jak wam powiedziałam, już go używam od jakiegoś czasu i nic mi nie zapchał, nie spowodował żadnych właśnie niedoskonałości i tak dalej. Buzia jest po prostu w super kondycji. I mi się też bardzo podoba jego mm, konsystencja. Ona jest taka aksamitna i jak nakładamy ten produkt na buzię, to naprawdę to czuć. Ja zaraz sobie dokończę make-up i pokażę Wam, jak on pięknie wygląda też już z pudrem, z bronzerem, po prostu w takim um, normalnym make-upie. Ale zanim to, to suszę włosy, bo zaraz mi same wyschną. Słuchajcie, to jest kolejna polecajka i kolejna rzecz, którą przetestowałam od marki Sensum Mare. Pierwszy raz w życiu mam taki szampon do włosów, a raczej nawet dwa, które powodują, że ja nawet nie muszę nakładać odżywki, bo te włosy tak dobrze wyglądają. I powiem Wam szczerze, że jak pierwszy raz sobie używałam tego szamponu, to jak już zmywałam ten szampon, to czułam, że te włosy są po prostu jak po odżywce, takie bardzo no miękkie, gładkie. Właśnie tego produktu użyłam przed sesją Moodee, tylko tego. Nie nakładałam żadnej odżywki i dzisiaj zrobiłam dokładnie to samo. Muszę sobie tę odżywkę domówić, bo myślę, że efekt z tą odżywką to już naprawdę nie wiem jaki będzie, ale zobaczcie, jak będą pięknie wyglądają moje włosy, jak będą super odbite od nasady. Dodatkowo to tak pięknie pachnie, naprawdę. Suszę, słuchajcie, przy Was, żeby nie było, że użyłam jakiejś prostownicy czy czegoś. Suszę włosy przy Was i zobaczcie sami, jaki jest piękny efekt. Czy Wy to widzicie? To są włosy po samym szamponie. Bardzo mi się też podoba, że one są takie uniesione od nasady i czuję się w nich niezwykle świeżo. Powiem Wam, że one też bardzo dobrze wyglądają kolejnego dnia. Nie są w ogóle obciążone. Mam wrażenie, że ta skóra głowy jest naprawdę super oczyszczona. Jest to linia Algo Hair i tutaj mam multifunkcyjny, skutecznie oczyszczający szampon. On bazuje na naturalnych składnikach i on został opracowany tak, żeby skutecznie oczyścić skórę głowy, ale jednocześnie, żeby jego działanie było łagodne. Formuła tego szamponu została tak opracowana, że ma też działanie chelatujące. Ja naprawdę widzę różnicę.
Myjąc włosy zwykłym szamponem, a myjąc włosy tym szamponem. I to jest w ogóle super zestaw, zresztą nawet na stronie macie taki zestaw, tak żeby używać tych dwóch produktów naprzemiennie. To jak ten szampon wygładza włosy, zresztą dziewczyny, no widzicie, ja tak jak Wam powiedziałam, nie nałożyłam żadnej odżywki, użyłam tylko tego szamponu, więc macie tutaj taki naprawdę realny efekt po tym produkcie. To jest szampon taki do częstego stosowania, on oczyszcza i nawilża, natomiast to, to w ogóle, słuchajcie, tak pachnie, <laughs> że naprawdę prze, przepięknie i bardzo długo czuć ten zapach na włosach. To pachnie jak piękne perfumy. I tutaj mamy łagodząco nawilżającą emulsję myjącą. To jest taka emulsja nisko pieniąca się. I uwaga, ta emulsja będzie super dla skóry głowy, która jest wrażliwa, dla włosów, które są osłabione, dla włosów kręconych również. No i dziewczyny, ja mam dla Was naprawdę duży kod, dlatego że mam dla Was kod, który daje Wam aż minus dwadzieścia pięć procent na wszystkie kosmetyki. Kod E W A dwadzieścia pięć i ten kod działa na wszystkie produkty. Jedyne co, no to nie łączy się z innymi promocjami. Słuchajcie, idę sobie zrobić resztę make-upu, chociaż mogłabym tak dzisiaj zostać, ale za chwileczkę będę nagrywać dla Was różne stylizacje, rolki, więc trochę się dzisiaj umaluję i zobaczcie, jak pięknie też ten krem B B, jak on piękną tworzy bazę pod resztę makijażu. Makijaż zrobiony, włosy zrobiony, jestem gotowa do wyjścia. Słuchajcie, jeszcze zanim dzisiaj zacznę dzień takich spotkań i wszystkiego tego, co muszę zrobić, bo dzisiaj mam dosyć aktywny dzień, to mam trening tańca, także zabieram Was ze sobą. Musiałam się tak troszkę mocniej umalować na ten trening tańca, no bo właśnie potem od razu pędzę do pracowni konstruktorskiej. Dużo się teraz też dzieje, słuchajcie, bo my wypuściłyśmy ten drop, natomiast cały czas pracujemy już nad kolejnym. Została mi jeszcze godzinka do wyjścia, także zamierzam nagrać szybciutko dwie rolki i uciekam potańczyć. Fajnie, cieszę się bardzo, co prawda pogoda się zepsuła, ale zajęcia taneczne zawsze mnie w taki dobry nastrój um, wprowadzają i, i mam wtedy w ogóle takiego powera i mnóstwo energii, nawet jak pada deszcz, a dzisiaj niestety pada, kochani. W opisie macie mm, link. Spójrzcie, dziewczyny, same, jak to pięknie wygląda. Jak ślicznie wygląda makijaż. I co jest super, to, to jest pielęgnacja tak naprawdę. Zapraszam Was, kochane, do opisu tego filmu. Tam będzie link, kod i produkty, które Wam dzisiaj pokazałam.
Oto no, zajebiście.
O!
I to tak, no, no na chwilkę, bo to bolesne, o ładnie, ładnie, no.
Jesus! Uh.
Ey, hoy voy a estar con abuelo todo el día jugando dominó. Si me pregunto si aún pienso en ti, yo le digo que no. Que mi estadía cerquita de ti ya se terminó. Ya se terminó. Ey, que prendan la máquina, voy pa' Santurce. Aquí todavía se da caña, chequeate la baby, diablo, mami, qué dulce. Hoy yo quiero beber, beber. Ey, ojalá que los míos nunca se muden. Y si hoy me emborracho, pues que me ayuden.
De cuando te tuve, debí darte más besos y abrazos las veces. De cuando te tuve, debí darte más besos y abrazos las veces.
Dzień dobry.
Jaka?
Bekoniarka. Witam się z wami, kochani, z terasy. Jesteśmy właśnie w drodze do Tarnowa. Nie wiem, czy widzieliście, ale ja prawie szpagat zrobiłam. Chciałam tylko powiedzieć, już nic wczoraj nie nagrywałam, bo spędziłam popołudnie w pracowni konstruktorskiej. Wróciłam do domku, pobyłam sobie z Edziem. Rutynka spać i znowu montowałam do chyba dwudziestej trzeciej, także nie było co nagrywać. A dzisiaj jesteśmy w trasie. Jedziemy do Tarnowa, do Asi, do Jarka, do Tolka, do piesków. Edek całą drogę gada, że jedziemy do piesków. W ogóle zobaczcie, jaki elegancki kącik dla dzieci na Shellu, na trasie. Naprawdę miło. A tutaj, moi drodzy, najbardziej fit, najbardziej wysportowany, uzdolniony mężulek, proszę. Słuchajcie, jak się chce, to się wszędzie załatwi dobre jedzenie. Ach, daj tej marchewki. Proszę bardzo.
Łuka.
Co to? Kombucha?
Mhm. Bombija. Najważniejsze, że w sercu jest dużo miłości i ciepła, słońca.
Może dla naszego syna najważniejsze jest, że ma teraz bekoniarkę. Jedziemy, moi drodzy, właśnie do Tarnowa. Dochodzi godzina piętnasta. Będziemy na miejscu za jakieś półtorej godzinki. W Krakowie jest taki ekskluzywny vintage second hand. Widziałam u Wersow na YouTubie. Wyświetlił mi się mm, tytuł właśnie mm, Wersow z second handem, takim premium. I byłam bardzo ciekawa, bo za granicą mm, wielokrotnie w takich miejscach bywaliśmy i naprawdę uważam, że tam można znaleźć takie prawdziwe perełki. Ale nie wiedziałam, że w Polsce w ogóle jest takie miejsce, szczerze mówiąc, w Warszawie takiego miejsca żadnego nie ma. E, niby są w Warszawie jakieś takie premium second handy, ale ja tam byłam i nic specjalnego. Myślę, że dużo fajniejsze rzeczy można byłoby wynaleźć w zwykłym second handzie. W ogóle ostatnio coś mnie wzięło i byłam nawet w trzech second handach. Nic nie znalazłam. A właśnie widziałam w Krakowie, że było dużo bardzo fajnych rzeczy, fajnych kurtek skórzanych i tak dalej. E, I tak sobie myślę, że może, może jutro jakby Asia i Jaro też chcieli się przejechać do Krakowa.
Coś byś zjeść, na przykład jakiś obiadek.
A tam była taka dobra restauracja, czy to nie tam? Młoda Polska?
Jak Wrocław.
Wrocław. Cholera, no, pomyliło mi się.
Słuchajcie, Zeus y, po prostu nie odstępuje Edzia na krok. Teraz akurat Edziulek je, więc wiadomo, że piesek jest obok, ale ogólnie nawet jak Edzio nie je, tylko sobie siedzi, to Zeus siedzi obok niego. Piękny jesteś pieseczek.
Edward je już drugi jogurt, taki sam. Ja piję zieloną herbatkę. Jak nazywa się piesek?
Cześć.
Zeus! A drugi piesek?
Jesina.
Jozina.
A to samochód. A to samochód.
Tak, nasze autko tam stoi, kochane. Będziesz jeszcze jeść ten jogurt?
To jogurt jest. Mm. Mm.
Dobre mama śniadanie zrobiła?
No.
<laughs> Dzięki, no ty to zawsze doceniasz.
Zajadasz się bardziej niż to, jak ojciec zrobi.
Dobre pistacie.
Doceniasz mój kunszt kulinarny. Słucham?
Dobre pistacie. Dobre.
No widzisz, dobre.
Piesek. A to coś.
To Zeus, tak.
A to Jusina.
Tak, to jest Jozina.
A to jogurt.
<laughs>
A to jego, no, no.
Winogrono, tak?
Kała. A to jabłko.
Jabłuszko.
A to jabłko.
No, jabłuszko.
A to jogurt.
Edzio, słuchajcie, wstał rano i pierwsze, co powiedział, to ja chcę do pieska. <laughs> Ja chcę do pieska, do pieska, ja chcę tam, do pieska. Tak, Zeusiku. Ty jesteś wspaniałym pieseczkiem.
A to ses.
To jest Zeus.
A to, a to Josina, tak.
A gdzie jest Lola?
To jest tatusiem leży.
Zobacz. Lola leży z tatą.
Jestem buziaka. Ciastko.